Siemanko, witam w mojej kuchni.
Dzień dobry.
Jaki ty jesteś? Ty zdrajca, zdrajca narodu.
Zamknij ryj!
Ty jesteś komunistą.
Chyba widzisz mnie?
Weź spierdalaj.
Siema, walimy się w dupę?
No nie chuja. Mój się. Ty nie będziesz mi tłumaczył, gdzie ja mam chodzić.
Hello there.
Dzisiaj będzie bardzo ciekawy temat o rodzajach chmur i na jakich wysokościach występują. Przyda wam się to w życiu codziennym.
No i pan Paweł, no kurwa, jedziemy! No.
Się zabij. Jestem nauczycielem. Świńskie kurwa, bydło kurwa, hodowałeś i hodujesz kurwa dalej chyba tam.
Ściągać gacie, rozbierać się, a ja pójdę po kondomy.
Tak mi się nie chce.
Mr. Bombastic.
Nie posiudy, masz!
Gdzie pieniądze są za las? Co ty chcesz? Ja ci kurwa dam, co ty chcesz.
Gruba kurwo, jebana się patrzysz kurwa.
No i co, Krzysiu, co tam się stało?
No, do choroszczy.
Ale po co, na badanie?
Na badanie.
Na badanie, tak?
Na badanie.
O co ci chodzi, ty nieszczęsny menelu?
Czy ty katolik?
Zamknij tą dupę.
Oh my God!
Oh shit. Here we go again.
Masz przejebane.
Policji w Żarach?
Bo mi zajebali silnik od esioka.
Chuja będziesz miał.
Palenie zabija.
To prawda.
Daj mi spokój.